Ale ja wczoraj branży powiedziałem wyraźnie, ile będzie, ile skupimy.
No to ja bym chciał wiedzieć, jako producent malin chciałbym konkret znać.
Ale panowie, jest podmiot prawa handlowego, który kupuje. Nie kupi, kupi mniej więcej.
Ile? Zero konkretów jak zwykle.
Ale ja panu pokazałem.
Co mi pan pokazał? Zero konkretów. Ja tu przyjechałem na konferencję, chciałem oczekiwać konkretów, bo producenci malin chcą mieć konkret. Jaka cena?
Ale to są grosze, panie ministrze, to nie są jakieś, przy tej inflacji takie grosze to...
Wie pan, jakbyśmy się schowali i nic nie robili, to by nie było nawet tych groszy. Pamiętajcie o tym, że w tamtym roku malina kosztowała, no niewspółmiernie, troszeczkę było za droga. Ale przynajmniej coś próbujemy robić, a nie tylko i wyłącznie siadamy i narzekamy.
No to próbujcie robić, bo czas ucieka dla nas.
No poszanujmy się. No nie wie pan, my wydaje mi się, że zdecydowanie więcej robimy, jak to robił ktokolwiek inny.
Mhm.
Miłego dnia życzę.
Rozumiem.
Witajcie kochani, jesteśmy w tym momencie w granicach na terenie zakładu Owocmix, gdzie odbyła się konferencja z udziałem ministra Romanowskiego.
Owocmix. Konferencja.
Mieliśmy się tutaj dowiedzieć konkretów odnośnie tak zwanego interwencyjnego skupu malin i tak naprawdę nie dowiedzieliśmy się nic.
Nie wiemy nic, za ile będziemy sprzedawać malinę, jaki tonaż kupią od nas, w jakich punktach. Nie dowiedzieliśmy się nic konkretnego. Nadal nie wiemy, czy nam coś pomogą, czy nie.
Tak, przyjechaliśmy tutaj po prostu, zmarnowaliśmy swój czas. No i niestety tutaj pan minister zachował się wobec nas w
No olał nas, po prostu olał.
sposób taki, że no naprawdę jest po prostu nie, bez szacunku podszedł do nas tutaj jako rolników.
Ten sezon może coś pomoże, choć mi się wydaje, że nic, ale jaki mają plan na przyszłość? Co będzie za rok? Jakie mają rozwiązania dla nas? Nie dowiedzieliśmy się niczego.
Pan minister szumnie ogłosił, że ten skup działa już od środy, tak?
Tak.
Co ciekawe, my tak naprawdę nic o tym nie wiemy. No, podobno cena wzrosła kilkanaście groszy, z której powinniśmy się cieszyć. No to jest po prostu śmieszne, to jest kpina.
Brawo.
To jest po prostu kpina.
Mhm. Dokładnie. Pan minister właśnie, przyjechaliśmy tutaj i pan minister ogłosił właśnie, że ten skup interwencyjny jest od środy. Chwilę później on nagle mówi, że żadnego skupu interwencyjnego nie ma.
No to słuchajcie.
Więc o co tutaj chodzi?
No to jak jest skup interwencyjny od środy, no to my jako producenci malin powinniśmy wiedzieć o tym najlepiej, a my nie wiemy o niczym.
Oczywiście. Naszym zdaniem oni po prostu nas przeciągają w czasie, żeby te maliny się skończyły i żebyśmy zostali z niczym.
Skończą się maliny i skończy się problem.
To jest to samo, co było ze zbożem i rzepakiem. Zrobili jakieś śmieszne dopłaty, podpalili jeszcze bardziej pożar. Teraz chcą nas uciszyć skupem interwencyjnym. Bez konkretów.
Mhm.